Miejsce w spotkaniu na San Mamés, gdzie Athletic gościło Betis. Oto akcja gości. Znakomite podanie do Ricardo Oliveiry. Brazylijczyk mocnym strzałem umieszcza piłkę w siatce. Piąta minuta meczu, prowadzenie Betisu 1-0. Zaledwie 7 minut później goście z Sewilli prowadzili już 2-0. Tym razem gola zdobył Joaquin. Zanosiło się na pogrom Athletic Bilbao. Po 12 minutach piłkarze Serra Ferrery wygrywali 2-0. Nie było mowy o spalonym, ale to jeszcze nie koniec emocji, bo 12 minut później było już 3-0 dla gości ze stolicy Andaluzji. Piłka do Joaquina, ten w pole karne, Ricardo Oliveira 3-0. 14. gol Brazylijczyka w tych rozgrywkach. 2 tygodnie temu Athletic przegrywało u siebie również 0-3 z Osasuną, ale w tamtym meczu piłkarze Ernesto Valverde zdołali odrobić straty, a nawet wygrać tamten mecz. Wzięli się do roboty i w tym meczu. W 32 minucie gola dla Athletic po fantastycznym strzale głową zdobył Ismael Urzaiz. Kilkadziesiąt sekund później znowu rzut rożny dla gospodarzy, znowu dośrodkowanie Jeste. Tym razem Urzaiz przymierzył w lewy róg bramki Doblasa. Od 0-3 zrobiło się 2-3 i takim wynikiem zakończyła się pierwsza część spotkania. Ale wiadomym było, że w drugiej połowie również nie zabraknie wielkich emocji. Tym bardziej, że na początku tej części meczu do wyrównania znowu po rzucie rożnym, znowu po dośrodkowaniu Jeste doprowadził Carlos Gurpegi. W 46 minucie kibice oglądali już 6 goli, a w 70. Athletic wyszło na prowadzenie. Fantastyczną akcją popisał się ten, który dośrodkowywał, asystował przy trzech poprzednich golach dla Athletic. Jeste. 20 minut przed końcem meczu piłkarze z Bilbao wygrywali z Betisem 4-3, a przypomnijmy, przegrywali ten mecz już 0-3. Historia w meczu z Osasuną jednak nie powtórzyła się. Betis wziął się do roboty, przyniosło to efekty w 79 minucie, kiedy gola na 4-4 zdobył Ricardo Oliveira. Hat-trick Brazylijczyka w tym spotkaniu, 15. gol w sezonie. Bardzo dobra strzelecka dyspozycja, biorąc pod uwagę również występ w reprezentacji Brazylii. W środę w towarzyskim meczu Brazylia wygrała z Hongkongiem 7-1, a Ricardo strzelił jedną z bramek.